Siemanko, z tej strony Gargamel i Klakier. E, I mamy nowy kanał na YouTubie i liczymy, że przyjmiecie nas bardzo dobrze. I, i co? Zaczy zaczynamy. Chcieliśmy trochę wam opowiedzieć o sobie. Ja jestem e, na co dzień tak e, Wiktor i mam piętnaście lat. A to jest mój kolega <coughs> Kacper,
Kacper Wicherek, mam trzynaście lat.
który... <coughs> A nie!
I
Jednak mnie nie wywaliło! Och!
chcieliśmy wam przedstawić gry, które będziemy grali na live'ach lub streamach, jeżeli będziemy mieli czas. To będzie
A więc tak, ja, ja przedstawię pierwszą grę, a Klakier pozostałe dwie. Pierwsza to będzie Fortnite, a pozostałe dwie?
Stumble Guys oraz Pokémon Go. Postaramy się filmy dawać często, co dzień. Będziemy robili różne konkursy. No i nie przedłużajmy. Zapraszam was na oglądanie.
Ale, te, ale też zależy, bo jak będziemy na przykład na feriach lub gdzieś, to jedno z nas będzie nagrywało.
Oczywiście w streamkach. Tak. No więc zapraszam was do oglądania. Weźcie jakąś przekąskę, smacznego wam życzę.
I miłego oglądania.
Zapraszamy.
A więc, a więc dzisiaj tak. Naszym celem jest wypaść jak najlepiej na rankedzie. Więc tak, może polećmy z kolegą na przęsło.
Gdzie? Co?
Na przęsło.
Nie, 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 ty to bardzo źle powiedziałeś. To ma swoją inną nazwę.
Przerwane sznygaucery.
Dokładnie. Wiem, możecie się zdziwić, mamy swój język, możecie się z niego śmiać jednocześnie.
Ale my to my.
My to my właśnie. Jak... Tylko proszę, prosiłbym was, nie śmiejcie się ze mnie albo z niego, że możemy słabo grać, a jesteśmy nierozgrzani. Typła mam. Nie, mam kroki, mam na ciebie pompę.
Low.
Brawo. Lecę ci pomóc.
O, maloła.
Ja pier... Nie mogłem niego trafić. Jak?
<clears throat> Weź go zabij. Ja mam loa, ja muszę osłaniać. Dedłem, ale tu, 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 tu maloła. Maloła.
Lecę, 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 sorry.
<clears throat> Dasz ra powinieneś dać radę z nim. Brawo.
Da, da, da. Przyjdę maloła.
Kolejny, w wodzie, w wodzie, w wodzie masz chłopa. Le, leć do, do góry. E, w wodzie masz chłopa.
Czek.
Przepraszam, że taka trochę niefajna jakość, ale po prostu ja jak nagrywam, mam trochę się zacina, więc nie chcę, żebyście wiecie. To, że po prostu jakoś jestem, no
Biga masz kontrolki.
wiem, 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 wiem. Ja dzięki za info. No co nawalasz, koleżanko? Niemiła.
<coughs> Ale w każdej chwili możecie sobie zmienić jakość albo rozdzielczość filmu, więc to może pomóc. Jak coś, sorry, że tak ciągle kaszlę, ale ma, jestem chory po prostu.
Jak ty? Nie tylko ty. Ja lecę troleczką.
Brawo.
Oj, oj, oj! Arturek!
Dobra.
Mnie przekręcił.
Odwróć mnie, to wtedy na pewno przyjdzie.
E, tam na górę, na górze są jeszcze, na górze są, więc.
Nie atakuj, proszę. O, bo dobra. Także góra jest... A nie, jego, jego jest góra. Brawo. Poleć launchpadem i mnie ulecz, wtedy na pewno przyjdzie i go pokonamy.
Czekaj chwilę. Co jest?
Wow.
Co? Dobrego jej mama, jak widzę.
Rzucę maskę, jakby tu przyszli.
Tam auto się pojedziemy.
Ja, rzu- rzuć sobie gdzieś dalej, bo jak będziesz mnie chciał na przykład rebootować, to musisz gdzieś uciec.
Tak, ale ja tam mam auto, ja autem dzisiaj pojadę gdzieś.
A, no dobra, jak chcesz. Jak coś wiemy, że nie jesteśmy w ogóle znani, bo to nowy kanał i mamy zero, zero subów, ale przynajmniej się staramy.
Ale trudno. O, kurde.
<coughs> Przynajmniej szanujcie nas za jakieś dobre chęci i tyle.
Nie, nie jadą wam. Uff. Kurde, professional driver się odezwał, nie?
Ma...
Widzowie, od razu jak e, przepraszam was za mój autyzm, mam ogółem autyzm.
Masta Drive.
I jak nieraz zdechnę, potrafię się mocno wydrzeć, no i trochę mi odwala. Więc uważajcie na takie rzeczy
Ale, ale, ale myślimy, że to doda trochę atrakcyjności film, filmów i mogą skoczyć przez to wyświetlenia, bo lu- ludzie lubią Rage'a.
atrakcyjności. My... O kurde, oni mnie gonią. Uff! Ale normalnie professional driver. Ja widziałem, że tam jakieś auto, o właśnie, o wilku mowa właśnie. Ale oni są ślepi najwidoczniej, moi kochany. Ja poczekam, aż oni trochę jeszcze odjadą, to żeby cię tutaj zrezować, nie? Co ja tam widzę? Tralalero, tralala, porco dio, porco la. Dam, dam, daram, dam, dam, tara, ta, tam. I shoot the face. Mm, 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 mm. Przepraszam widzowie, że nucę, ale jakoś tak mi się lepiej. Ogólnie jakby się widzowie pytali, czy no wiem, że się nikt nie zapyta, bo mam zero widzów, ale trudno. Ja mam ogółem, gram na laptopie, moim maksimum właśnie, jak widać, jest sto dwadzieścia F P S-ów i mi jest tak trudno grać, więc bym prosił, żebyście nie hejtowali, że tak słabo gram. Po prostu jest słabo jeszcze nagrywać plus grać. Już mi się trochę mam obciążenia i widzowie
A u mnie, a u mnie F P S-y są pomiędzy sześćdziesiąt pięć F P S-ów a sto, sto piętnaście.
kolejny mythic chest w ogóle. Masz tu moje ulubione arki.
<clears throat> Więc nasze F P S-y są słabe, ale są do wytrzymania i się da jakoś grać.
No jakoś tak. Ja rotuję.
A i pamiętajcie, kiedy spotkacie, moi drodzy, katanowca, to mam, my mamy takie przysłowie na, na, na kat...
Na pizdy trzeba grać pizdowsko.
Dokładnie. Więc po prostu, jak wjedzie w was jakiś Maciuś, nie wiem, lat pięć, to wiedzcie w niego ka-, to wiedzcie.
Spami? Spami albo grać kataną, grajcie tak samo.
Ej, bo mam, mam Maciusia lat pięć, mam Maciusiu.
Lecę, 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 lecę. A bo ja się, się w nich wbiłem.
E. Ja pompy nie mam, stary.
O, kurde, ale ja się...
Ej, dobra, ja mam pomysł, ja się, ja się chyba wycofam.
No, to się cofa, ja też, ja tam pójdę w jedną stronę i ich wyspamię, oni mają mnie gdzieś chyba, nie, nie, oni...
Ej, dobra, ja mam pompę, mogę, mogę się już z nimi bić, chodź pod tunel.
O. Nie, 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 nie bij się z nimi, nie bij się z nimi, nie bij się z nimi, na spokojnie.
<coughs> Ale oni o mnie wiedzą, w ogóle że przyjdą. Chyba że oni się na tobie skupili.
Ja się z nimi, ja się z nimi nawalam, jak będę potrzebował pomocy, to... No, śmieciu, graj z tego Bombastic Side-Eye'a. Walonego. Spam, spam, spam.
Idę w swoją stronę.
Jak nie chcesz wy... Dobra, wiesz, o co? O, myślę, że mnie trafił, dobrze, przepraszam. trzydzieści dwa jeden, trzydzieści dwa jeden.
Chodź, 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 podejdźmy trochę bliżej.
Co? On mnie trafił, mnie trafił. Oj, oj, oj.
Podejdźmy... Aha. No.
Oni we mnie spamią, oni we mnie spamią. O. No właśnie, oni są takimi postaciami, które bardzo spamią, nie wiesz? Gdybyś mi mógł przyjść pomóc, to by było bardzo fajnie, wiesz?
<coughs> Ja się chcę poświęcić dla ciebie.
No co jest? Nie, oni mnie podjeżdżają.
Tak? Z katany, szmato? Z katany? Low, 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 low.
Wiem, widzę.
Twój też ma loła. Twój też ma loła. Oni grają na katany, to są jakieś cipki. No, no to jest cipka. No na katanki grają, ale on ma loła. <coughs>
Widzę.
Trzymaj go na haja. Trzymaj katanowca na dystans. Tu jest, tu jest, tu jest. Leżysz. Nie atakuj go, trzymaj go na dystans, bo się w ciebie wierci.
Gdzie jest jego duo? Gdzie jest jego duo? Gdzie jest jego duo?
Tu poszedł gdzieś. Ja go nie znajdę. Brawo. Nie ma. Drodzy, drodzy widzowie, ja w tej gierce nic nie robię, ale postaram się w kolejnej gierce pokazać jakoś lepiej. <coughs>
Widzowie, chyba to zrozumiecie, że jesteśmy nowi. My nie wiemy jeszcze, jak oglądaliśmy sporo youtuberów, ale wiecie, spróbu- próbujemy, jakby, no proszę, żebyście nas przyjęli trochę lepiej niż dużo proplayerów.
Kurwa.
Też nie jesteśmy jak coś wyś- wyśmienici, więc no.
Ale ogólnie mamy lepsze dnie, bo ja jestem, ja na przykład jestem chory.
Ja też jestem chory ogółem.
<coughs> A Ksew... <coughs> A Ksew to bardzo słabo gramy, ale staramy się robić to, co mamy.
Tak. Są, mamy ferie ogółem, będą, będzie więcej odcinków na pewno. Jeżeli pod tym odcinkiem, choć wiadomo, że prawie nikt go nie obejrzy, będzie jakiś komentarz, albo jakiś komentarz, że ktoś chce live'a, no to byśmy byli bardzo fajni, byśmy byli zadowoleni, że na marne live'a nie robimy.
Ale, ale pamiętajcie.
Że ktoś by chciał nas odezwać.
Ale pamiętajcie. <clears throat> Za, każd za każdą jedną osobę, która polubi film lub coś,
I zaobserwuje, było nasze marzenie. Mieć chociaż...
wy, wy, wymyślimy sobie jakieś zadanie <clears throat> i im więcej będzie obserwujących, tym po prostu będziemy musieli dłużej albo więcej robić tego zadania.
Tak.
Albo nie, albo nie, uru, u, urozmaicimy to.
Pamiętajcie, jeżeli chcecie.
Wy wymyślacie nam zadanie, ale żeby to nie było jakieś zada- zadanie, które jest, nie wiem, na przykład jakieś karalne na policję czy coś, tylko jakieś takie, może być, sza- może być szalone, ale takie, żeby karalne nie było.
Tak. Spokojne. Bez przesady. Tak. A jak już, to wylosujemy z tych, co nam się podobają, jeżeli będzie chociaż no, może więcej niż jeden.
I na przykład prośba, e, która będzie miała jak najwięcej lajków, to tą prośbę wysłuchamy. Ale to nie, ale to u nas nie będzie tak, że tylko pierwsza prośba będzie wysłuchana, tak jak u innych twórców.
Tylko wszystkie.
Tylko my, tylko my, tylko my zwrócimy uwagę na każdą prośbę, ale pierwsze trzy będą brane najbardziej pod lupę.
Ja to ogółem, widzowie, chciałem zaznaczyć jedną rzecz. Widzicie nasze niki, więc jak ktoś chciałby z nami zagrać jeden na jeden lub jak coś, to z chęcią zagramy i jeden v... Możecie nawet z nami rankedziki pograć.
My nie, my nie jesteśmy toksyczni, chyba że spotkamy spamera albo katany.
No to wtedy, no my zagraliśmy pizdowsko też, bo grali na katany, a przysłowie mówi, na pizdy trzeba grać pizdowsko. Pamiętajcie, widzowie. Choć wiem, połowa osób pomyśli, co wy sobie myślicie, słabi jesteście. Wiem, słabi jesteśmy. Ale my przynajmniej mamy honor i nie gramy prawie cały czas z kataną. Nieraz się zdarzy, jak nie mamy broni.
Na, na pewno dzisiaj jesteśmy słabi, ale nieraz nam się uda do, dowieść, jak jesteśmy dobrzy. <clears throat> I przepraszam za mój kastracki głos, ale jestem chory i po prostu gadam jak kast.
Mi tu. W sumie to ja... O, ja jestem kapi w sumie, ale trudno. E, dobra, e, zbierzmy się tam kewa, zbierzmy i zabijamy Shoguna. Nie?
Chcecie się zabijać?
Co?
<clears throat> Nie,
Ja bym sobie Shoguna zabił.
nie, bo tu chłop, były, były chłopy, które nas porywały blisko i one mogą tu za chwilę przyjść, no ale dobra.
Właśnie nie wiem. Ale to się poczekajmy chwilę, poczekajmy, jeżeli dopóki ktoś nie poleci, to wtedy byśmy zes...
Chcesz, chcesz epickiego P M a?
Zeszpamimy. Nie, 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 moją ulubioną majerkę. Więc jakbyście mogli, widzowie, nas powspierać, bo my ogółem zaczynamy. Jeżeli no będzie trochę hejtu na nas, to będzie. <coughs> Damy radę wytrzymać.
Jeśli będziecie chcieli, żebyśmy się usunęli z internetu, to to zrobimy po prostu i tyle.
Zrobimy na spokojnie, nie? Dobra, no to całym już Shoguna, dobra. Ale łatwo nam z nim pójdzie. On się na ciebie ten. Coś ty mu zrobił, że on się na ciebie skupił.
Uuu!
No i właśnie o tym mówiłem.
Tak.
Chłopy są.
Chłopy z górki w nas nawalają w ogóle. A nie.
Nie, z, ta, z tamtej tej.
Chodź, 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 chodź.
Z tamtej wysepki.
Ale wiesz, co byśmy mogli zrobić? Z góry też się nawalają, nie? To nie nałożę sobie czy nie. To chodź, chodź na chwilę, chodź na chwilę. To chodź, bo oni nie, ma, nie mają pra... Zabili Shoguna, ja idę... A, dobra, zabrali Shoguna, chodź.
Loa dostał. Loa dostał.
Dobra, dobra, chodź. Chodź bardziej tutaj, byśmy sobie ten, uleczyli tę beczunio. Ulecz się beczunio i lecimy, uciekamy stąd.
Ja bym poleciał w tamtych.
Dobra, możemy. Tylko nie katanami oczywiście. I le...
Nie.
nie leć maską, tylko wiesz co zrób?
<clears throat> siedem, siedem, dwa. Trzymaj to. Dostałem dużo.
Dobra.
Ja, no, ja muszę lecieć maską, bo dostanę L G od nich.
Dobra, to lecę. No siema widzowie, jutro postaramy się nagrać jakiś odcinek i wstawić od razu.
Ale tu jest, tu jest, tu jest.
Mam auto od razu. Niszczę go, niszczę go, niszcz go, niszcz go, on ma mało. Ja też mam mało.
Ice Game, Ice Game no trzydzieści cztery.
Masz, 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 masz chyba? Masz.
<coughs> Mam, mam tutaj.
A, okej. Ja potrzebuję coś na białe.
Kurde, nie mam.
Abym... Z...
No, ale możesz pójść do kibla i zaryzykować.
Właśnie, właśnie się boję. Bo jak pamiętam ostatnio ktoś kampił na takim kiblu. Nie, nie ma nikogo. Są chłopy, słyszę.
Cztery.
Yy, mam jeszcze... Ej, chodź na dół, mam yy, te... Slurpy i splesze.
Czekaj, on ma, on ma loa i on jest solo. Dobra, jak się wywalę, to trudno, to jest mój priorytet życiowy.
Yy, ja lecę do, oczywiście za nim. To jest mój duo. Kochany.
<coughs> On pewnie poszedł tu w dół.
Dobra, chodź, chodź, chodź. Bo ja, ja rotuję, ja rotuję, przepraszam cię.
Ja idę tu w dół.
Bo ja dostaję już lasera, nie? Staraj się pozycję jakąś dobrą zająć. Łączę automatycznie, żeby mi... Yy, staraj się gdzieś w tamtą stronę iść, nie?
Ja... Oni rotują w moją stronę, ja idę pod ziemiami, będzie trochę bezpieczniej.
To ja polecę tam po ciebie, ja lecę po ciebie już. Użyłeś tam beczki?
Wszędzie użyłem beczek.
Kurczaki. Chodź, chodź tu.
Maski mi nie użyłem.
Siadaj, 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 siadaj.
E!
Nawalaj, nawalaj, nawalaj! Rybuka. Tam jest, no chodź na chwilę, chodź na chwilę, chodź na chwilę. Mam splesze, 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 splesze. Dobra. Chodź, to chodź tam bardziej. Plecy, plecy, plecy! Miałem kroki, miałem kroki, miałem kroki.
E, tepnął się.
Miałem kroki, no.
Na mnie.
Idę już, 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 czekaj.
Dwójka, dwójka. Nie, ja, ja nie atakuję, bo jeszcze kolejni.
Dobra, ja bym już to zrobił? No, nie. No. Chodź. Mam pomysł. Mam następne splesze.
<coughs> E, pod nami, pod nami.
Nie no, nieźle się czuję. Wiem, ale mam splesze, chodź.
Jest!
No bo ty wieś sam.
Low. Ale klipa wyrwał.
Nice, brawo. Brawo, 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 misiaczku. <laughs> Tej dereczka mój. Dobra, przepraszamy za toksyczność. Oczywiście nie jesteśmy, ale no.
Czas, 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 czasami trochę, czasami trzeba trochę potańczyć się rozweselić.
Nie, nie, czasem trzeba. Tak.
<laughs>
No i co?
I przeciwnicy też się przy okazji rozweselą.
Te, te chłopy... Ple...
Oni grają jak...
Pff. Widzę auto, po pierwsze.
Oni, oni grają jak, jak pipki tam słyszałem.
Ja w nich nadupcam, trochę nadupcałem. Uważaj tu, uważaj tu.
trzydzieści cztery, trzydzieści cztery.
Dobra, a ja zaraz y, mam czerwone ujście katany. Nie, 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 wjeżdżam.
Yy, stary, zmarnujmy im maca i tak tego sznygaucera nie używamy.
Spadli na dół.
Spadli. Widzę ich, są na samym dole. Stary, nie, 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 <clears throat> nie lećmy do nich, możemy ich, stary, stąd kontrować.
trzydzieści trzy jeden.
Możemy ich kontrować stąd. Patrz, stary, jakie oni mają loa tam.
Wiem, oni mają przerąbane.
Możemy ich, stary, kontrować, oni mają przerąbane.
Nie! Uciekam, ja już uciekam. Ja przypadkowo spadłem do nich. Widzowie widzieli, co ja zrobiłem. Nie było oczy się specjalnie, żeby w nich wjechać.
Jedynie ich fatem jest to, że mają tam strefę. Ten fat.
Yy, mamy...
Ty, ja im tyrolkę zniszczyłem!
Miejsce... Serio? <laughs> Oni mogą tędy, na mnie mogą iść tyrolką, na moją mogą iść tyrolką, tędy mogą iść.
Nie, oni będą chcieli najbliższym raczej. Oni muszą szybko zarotować, a to niedługo zajmie.
To oni tamtędy idą. Mają maski, mają czym rotować.
Widzisz ich?
Tak, tak, widziałem, oni w tą stronę, w moją stronę szli.
<coughs> Dobra, odpuszczaj im już.
Yy, użyli maski, użyli maski, bo słyszałem.
Dobra, chodź, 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 mam pomysł, gdzie się bezpiecznie skryjemy.
Tu, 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 tu jest!
Na mnie, na mnie! Katanowiec.
White, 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 white! Idą, white, moją ma...
Low! On jest na hita, leci w tą stronę! Leci w tą stronę, on jest na hita.
Tu jest.
Goń go. Tu. Negerman. Idź w haja. Dead.
Masz go. Brawo.
Mogę, co to ci to...
A teraz taniec z gwiazdami. Gwiazdo tańcz.
Co jest, jest, show. A nie wiem, co to wezmę, ale to do nas shifta wezmę.
Tańcz gwiazdą.
Jeden tam z nich ma white'a, jeden z nich ma white'a. Ja przez to, że nagrywam, nie? Mam trochę problemy z minimapą i widzowie też oszanujcie, poszanujcie tak byście mogli.
No i dobra, ja mam pomysł, jak zrobić nam bezpieczną, nawet bezpieczną bazę.
O kurde, co dostałem mocno. A, dobra, ziomek. Pamiętam tą bazę naszą. Tu, patrz, patrz.
Oni nas, oni nas nie mogą z tym sklapsać, bo ich tyrolka nie sięga.
Patrz, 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 patrz. Czekaj.
No i siedź tam. Nie no dobra, nie, nie idź tam, bo jeszcze się zgliczujesz.
Nie, nie, nie będę. No właśnie wiem. Mamy strefę, mamy strefę.
No i jakaś dobra mała szparka może. <coughs> Ale stary, jakieś urywki musimy dać po prostu i... Eee, nie, to czekaj, czekaj, nie, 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 nie. Stary. <coughs> Wróć i powiedz, że nikt się nie będzie czuł niepotrzebny i z każdym, e, z kim zdążymy, zagramy.
Dobra. Dobrze, i, yy, przepraszam, byliśmy wyciszeni chwilę, musieliśmy obgadać. Jeżeli widzowie ktoś z was chce z nami zagrać, z każdym zagramy, żeby nikt się nie czuł odrzucony.
Na, nawet jak ktoś ma rangę brąza, to i tak możemy zagrać.
I tak, my jesteśmy miło nastawieni na ludzi, niektórych za przeproszeniem.
<coughs> Jak...
trzydzieści osiem.
Powiedzmy tak, ci ludzie, którzy są dla nas mili, e, my jesteśmy mili dla tych, którzy są dla nas mili.
O, czekaj. Też będziemy dla nich. Masz chłopa?
Tak. Ale on jest głupi, on...
Dead?
Ej, ale on jest głupi, on chciał w takiej chwili walczyć.
Trochę mnie się właśnie też coś dziwiło. Trolka, chłop, trolka, chłop, men trolka, men trolka.
Czekaj, ej, musimy zrotować. Miejmy ich w dupie, zrotujmy.
trzydzieści, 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 trzydzieści. Bo tam jest chłop, tam jest chłop, tam jest chłop, uważaj.
Musimy rotować.
Powiedz, kiedy będziemy mieli strefę, okej?
Czekaj, na razie ja się zajmę tar targejowaniem. Tu. Mamy boksy w strefie.
Dobra, ym, czekaj, weź mnie otwórz, bo ja używam meda.
E, e, e. Okej, jeszcze zrobię jednego, tak dla bezpieczeństwa.
Dwadzieścia, yy... Spam, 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 spam. Czekaj.
Sznygauzera jeszcze wyrwiesz.
Spam tego, spam tego, spam tego. A już go tam nie ma.
Masz.
O, dzięki, dzięki. Ja, ja, ja mogłem. A, dzięki. Czekaj, wejdę do kona. Idź tam, idź do drugiego.
Dobra, teraz coś ważnego.
Będziemy się irytować.
Musimy sprawdzać pozycję ich wszystkich. Wszyscy na dół spadli!
Serio?
Nie, nie, a jednak nie, ale... <coughs> Musimy, wiesz, że musimy spadać na dół.
Są tam na dole jakieś. Nic.
A czy... Pysz to? Nie, no mi się kierunki pomyliły, jestem inwalidą jakimś.
Kolapsują cię, kolapsują cię, uważaj.
Spokojnie.
O, no nawalaj, nawalaj.
Jak Biedroń.
No właśnie. Ale nie możemy powiedzieć, co nam o, film zabiorą. Ym, ja uzratowałem, ale ci to przypilnowałem troszeczkę. Strzelaj w chłopu, bo to mogą.
Chodź! Postaram się nam zająć pozycję.
Ja wjeżdżam w niego. Kołc, dead, Za zabiłem go.
Glut!
Czy bardziej go w strefie przydusiłem?
Zająłem nam pozycję. Mam, mam jeszcze gluta. Zrobiłem gluta.
No, ja, ja mam dwa medy, czekaj, nie rzucaj. Mam dwa medy, rzucaj, rzucaj, rzucaj. Mam dwa medy, mam dwa medy. Dobra, bierz go, bierz go, bierz go, bierz go od razu. Rotuj się, rotuj się. Nic. Ty jest... Jeden ma, jed... jeden ma, jeden shot będzie miał kraka i idę tam do ciebie.
Dobra. Chodź, pozycjonujmy się.
O!
trzy, trzy, cztery.
Wiem, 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 ja tu jestem, ja tu jestem. Plecy, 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 uważaj.
Ja mam dużo matca, mogę się pozycjonować.
Kurde, zabudowałeś mnie. No to ja też, ja pozycjonujmy się razem. Chodź bardziej haja, haja, chodź bardziej haja, chodź.
Bardziej jeszcze.
Wjeżdżam.
Nie idź, nie!
Wjechałem. Sorry, sorry. Da, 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 da.
Low, jeden D, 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 D.
Wjeźdź tam, bo ja się muszę uleczyć.
Nie, czekaj, a nie, ogarnijmy to, czekaj. O! Katanowiec.
Ja go nie widzę, ja nikogo nie widzę.
O, ale cię uratowałem. <clears throat> Musimy trochę zejść. To jest zbyt niebezpieczne.
Wiem, zejdę, zejdę. Dead! Schodzimy, schodzimy, schodzimy na tego ostatniego.
Solo.
White!
Low. Brawo.
Daj mi go, daj mi go, daj mi go, proszę, daj mi go!
Nie.
Mam klipa, mam klipa!
O! Trzymaj go, trzymaj go w strefie.
G G, chłopie. G G.
Brawo. <coughs> Pierwsza gierka i winek.
<laughs> O kurde, widzowie, przepraszam za tak moje edyty, tylko się nawet takie e, e, e. <laughs> Na chwilę idziemy, widzowie, ze dwu, po krótkiej przerwie wrócimy i jak nas właduje do myczy.